Maria Konopnicka, Burek i Janka. Pójdź no, Burku, masz tu sianka, znasz mnie przecież. Jestem Janka. Wyszłam sobie w pole sama, bo otwarta była brama. Już nie jestem taka mała, by mnie niania pilnowała i wodziła wciąż na pasku. Trafię nawet i do lasku, wyjdę sama i na pole, a tam bociek na stodole. Zaś pod dachem to znów rada jaskółeczka czarna siada, co gniazdeczko ma u góry. Na nią kot się patrzy bury. Ten kocisko to nie cnota, ja nie kocham wcale kota. Ja mu za to nie dam mięska, ani trochę, ani kęska. A jak mi się co zostanie, to dla Brysia na śniadanie. Bryś jest w budzie i ujada, woła, żeby wesprzeć dziada. A ten dziad to jest ubogi, kij ma zamiast jednej nogi, śpiewa pieśni i pacierze, a do torby dzieci bierze. Ale tylko te paskudne, co to beczą i są brudne. Mnie nie wezmą w torbę dziady, nawet by nie dali rady. Mama też by mnie nie dała, a i torba jest za mała. Zresztą zawsze mówi niania, że ja jestem grzeczna Jania.